Syrop z czosnku. Przygotowanie i jak stosować. Oczywiście jest to bardzo proste. Potrzebujemy dwóch lub trzech głowek czosnku, trzy cytryny średniej wielkości, sześć łyżek miodu. Wiele osób podkreśla naturalnego, no ale tylko taki miód warto kupować, oraz jedną szklankę chłodnej wody, tylko że wcześniej przygotowanej. I tutaj oczywiście czosnek obieramy, miażdżymy ząbki za pomocą wyciskarek czy też prasek. Z cytryn wyciskamy sok i mieszamy wyciśnięty czosnek, miód, sześć łyżek oraz sok z cytryny. Powolutku dolewamy wodę, cały czas mieszając, żeby powstała taka substancja, no już gotowa właściwie, tylko że musimy ją jeszcze odstawić na około dwadzieścia cztery godziny, czyli po prostu na dzień, w jakieś ciemne miejsce. Tak, żeby, można powiedzieć, to się lepiej przegryzło, to złe słowo, lepiej wymieszało. I ten syrop już możemy przelać do butelek, najlepiej z ciemnego szkła. Musimy pamiętać, żeby i czosnek, i ten miód był taki jak trzeba. Miód naturalny, czosnek również najlepiej, żeby na przykład pochodził z krajowej produkcji. Tak może dopowiem. Jeśli chodzi o spożywanie, o dawkowanie, pijemy jedną łyżeczkę dwa razy dziennie. Nie więcej. Musimy pa-, musimy pamiętać, że pijmy to najlepiej, kiedy jest, jakie, że, kiedy są jakieś bardzo niekorzystne warunki na zewnątrz, kiedy wiemy, że możemy coś złapać, wychłodzić się, czy kiedy już zaczynają pojawiać się objawy, że coś nas bierze. Tylko jeszcze bardzo ważna sprawa, nie przesadzamy z ilością. Uważamy, gdy mamy na przykład problemy z wątrobą. Czosnek jednak potrafi się z tą wątrobą, że tak powiem, pogryźć i gdy nie przechodzi, idziemy do specjalisty. No ale to jest chyba oczywiste. I kolejna rzecz. Pamiętajmy, że chociaż mamy dużo miodu, dużo cytryny, tego czosnku wcale nie jest aż tak dużo, musimy pamiętać, że ten zapach po wypiciu nawet łyżeczki tego syropu może być nieprzyjemny. Więc o tym też należy pamiętać i należy to zaznaczyć. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.